Witam wszystkich, przyjaciele. Dziś mamy nowy filmik. Handlujemy od 10 dolarów. A ten film jest przeznaczony dla osób, które nie mają dużo pieniędzy, ale chcą zacząć coś zmieniać w swoim życiu, zarabiając trochę pieniędzy. Dlatego koniecznie obejrzyjcie film do końca. Dziś dowiesz się, jak zarobić swoje pierwsze 1000 dolarów, praktycznie nie mając nic w kieszeni. Zacznijmy. Zatem, przyjaciele, przejdźmy do zakładki wskaźników. Dzisiaj potrzebujemy wskaźnika dwuśrednie kroczące. Średnia ruchoma ustawiamy pierwszy długi model, okres wynosi 15 lat i zmieniamy styl ustawiony na czerwony. Następnie zapisujemy, również przechodzimy do przedziału czasowego 10 sekund, a także ustawiamy czas wygaśnięcia na 1 minutę. Za pomocą dwóch ruchomych danych dzisiaj odbieramy od Ciebie sygnały i otwieramy prawie 100% transakcji. Więc zaakceptujmy to. Szukamy odpowiedniej pary walutowej. Zatem, przyjaciele, pracujmy z tym aktywem. Tutaj natychmiast otwieram na minutę pierwszą pozycję sprzedaży. Wyjaśnijmy teraz, dlaczego podjęto decyzję o otwarciu tu i teraz. Rozwiążmy to. Spójrz, mamy jedno maksimum, dwa maksimum, trzy maksimum, cztery maksimum. Jak myślisz, co mają ze sobą wspólnego nadprzyrodzone wzloty? Jest tu jedna rzecz wspólna. Każdy z nich jest maksymalnie poniżej zgodności. Trend na wykresie jest spadkowy. Taka zasada, trend, nasz przyjacielu, istnieje i ta zasada naprawdę sprawdza się na rynku. Teraz możesz to zaobserwować na własne oczy. Poza tym, dlaczego pokazaliśmy dwie środkowe części przesuwne? To proste, przyjaciele, oglądamy najnowsze skrzyżowania i także otwieramy transakcje. Ostatnie mocne przecięcie było tutaj, potem mamy trend wzrostowy. Ale biorąc pod uwagę fakt, że tutaj, w naszym kraju, rozwija się strefa oporu, również spodziewamy się odwrócenia, a także, w zależności od sytuacji, która zmienia się na rynku, wiedząc, że rynek ma charakter cykliczny, wiemy, że sytuacja znów się powtarza. Tak więc pierwsza transakcja zakończyła się zyskiem. Teraz nasze saldo wynosi 19 dolców. Ustawiamy kwotę na 19 dolarów i po prostu przechodzimy do tej pary walutowej. Bardzo ważne jest, przyjaciele, aby pamiętać o sytuacjach, w których handlujesz. Dlaczego należy to zrobić? Tak, żeby nie zapełniać głowy niepotrzebnymi informacjami. Musisz wejść w sytuację, w której kiedykolwiek pracowałeś i natychmiast, bez zastanowienia, otworzyć na niej transakcję.
Oznacza to, że musisz opanować tę umiejętność w 100%. Przejdźmy więc dalej. Tak więc, przyjaciele, następną parą walutową będzie frank szwajcarski i jen japoński. Tutaj również otwieram błyskawicznie pozycję sprzedaży za 19 dolarów. Słuchaj, zaczynaliśmy od zaledwie 10, jeśli teraz nasza transakcja zamknie się na plus, to nasze saldo będzie już 36 dolarów. Myślę, że to Ci coś mówi. A więc proszę spojrzeć, sytuacja wygląda następująco. Tutaj mamy poziom oporu. Spójrz, mamy kilka dotknięć na poziomie tej choroby. Nastąpiło ostatnie dotknięcie. Poprzednie dotknięcie było dokładniejsze, a także kolejne, mieliśmy odwrócenie ceny i przecięcie dwóch średnich kroczących. Teraz w tym fragmencie cena próbowała trochę przebić się przez poziom oporu, ale nie wyszło. Następnie mamy odwrócenie, czyli reakcja jest całkiem oczekiwana, biorąc pod uwagę, że wiemy, że mamy tutaj poziom oporu, a także wiemy, że będziemy mieli odwrócenie. Otworzyliśmy ruch i teraz czerpiemy zysk w wysokości 36 dolarów w społeczności. Myślę, że to świetny wynik. Stopniowo, stopniowo zwiększamy swój majątek. W związku z tym za każdym razem możemy zawierać coraz więcej transakcji na większą kwotę i tym samym zwiększać całkowite saldo. W związku z tym w ten sposób zarabiamy pieniądze. Ustalamy więc kwotę na 36 dolarów i przechodzimy do następnej czynności. Tak więc, przyjaciele, pracujemy z tym aktywem. Tutaj znowu mamy do czynienia z błyskawiczną pozycją kupna. Wyjaśniam powód. Tutaj jest to niezwykle proste. Poza tym, co mają wspólnego te ruchy zwłok i te minima zwłok? Każde minimum jest wyższe od poziomu. Jest to typowe dla tych grafik. Tutaj również mamy tendencję wzrostową.